Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu wieczornym, tym razem piątkowym. Jesteśmy ciągle oczywiście w oktawie Bożego Narodzenia i stąd tematy takie około bożonarodzeniowe. Kochani, dzisiaj piątek, czyli dzień szczególnie Pana Jezusowy i o nim będzie, ale najpierw krótka taka refleksja właśnie, która nas do tego doprowadzi. Kochani, lubię sobie czasem wyobrażać, wiem, że to są wszystko wyobrażenia, no bo nie mamy żadnych świadectw, jak to wyglądało, szczególnie w tych momentach, które nie są opisane w Piśmie Świętym w związku z narodzinami Pana Jezusa. Znamy całą tą historię, tak, ich podróży do Betlejem, znamy tą historię narodzin w jaskini, może raczej w grocie, która służyła za stajnię. Wiemy jakby o samych narodzinach Pana Jezusa. Wiemy, że przy tych narodzinach trochę też się działo. Tam się pojawili ci pasterze, którym anioł wcześniej zwiastował tę wiadomość. Pojawiają się też królowie, w sensie ci magowie ze wschodu. To musiały być wyjątkowe wydarzenia, które jakoś tam pewnie wytrącały z równowagi świętą rodzinę. Potem oczywiście jest cała też ta akcja z ucieczką do Egiptu. Ale kochani, gdzieś tam pomiędzy tym wszystkim musiały być też takie dni, kiedy już Pan Jezus urodzony, już bez odwiedzin różnych specjalnych tam osób, no po prostu był niemowlęciem, którym zajmowała się Maryja i Józef. I tak sobie myślę, jak oni traktowali to, że nic specjalnego się nie dzieje, no bo kochani, nic specjalnego się nie działo. Wiecie doskonale, że Pan Jezus tak spędził tamte 30 lat w domu, potem u siebie w Nazarecie, że niewiele robił, ale to już są późniejsze lata. Ale pomyślcie o tym początku. Maryja ma zapowiedź, że to będzie ktoś niezwykły, że będzie nazwany Synem Najwyższego, że on odmieni w ogóle losy świata. I rzeczywiście można powiedzieć, że przy narodzinach trochę się wydarza. Ci magowie, pasterze, jakaś taka wieść się rozchodzi, no ale to się potem uspokoiło. A przynajmniej tak się wydaje, bo nie mamy żadnych świadectw, żeby cokolwiek specjalnego się działo. I tak sobie myślę na przykład o takim, nie wiem, miesiącu albo dwóch miesiącach po narodzinach. Jakie były spodziewania Maryi, jakie były spodziewania Józefa? Może jakie było też takie, no nie chcę powiedzieć dogłębne oczywiście, ale jakieś rozczarowanie, no że to wygląda wszystko tak zwyczajnie. Kochani, na pewno oni się spodziewali, albo raczej chcieli się spodziewać, wyobrażali sobie spodziewania, jakie to może być wszystko niezwykłe, a to pewnie potem zupełnie tak spowszedniało. Stało się takie, no dziecko jak dziecko. Urodziło się, Robiło wszystkie te rzeczy, które robiły dzieci. Pan Jezus był dokładnie takim samym niemowlakiem jak każdy inny niemowlak, nie? Nie był jakimś, wiecie, super, hiper, nie wiem, inteligentnym, mówiącym od drugiego dnia życia dzieckiem. Nie, no był do nas podobny we wszystkim. Czyli dokładnie tak samo się rozwijał jak każde inne dziecko. A to znaczy, że przez pierwsze miesiące, lata, no był po prostu niemowlakiem. Był niemowlakiem, z którym nie za wiele można zrobić. I też nic się dookoła specjalnego nie działo. I tak sobie, kochani, czasem myślę, jaki to musiał być czas. To, że się oczywiście cieszyli, to, że to dziecko się zjawiło na świecie, Maryja została mamą, Józef był tatą, budowali jakąś rodzinę. No ale właśnie, czy nie było takiej myśli, a to nie powinno być jakoś inaczej, jakoś specjalnie, jakoś może spektakularnie, jakoś tak, żeby to było coś naprawdę <laughs> wyjątkowego? Taka zwykła, no właśnie, taka cierpliwość, na którą Bóg ich wystawił. Kochani, mówię o tym z tego prostego powodu, że właśnie to chciałbym, żebyśmy sobie dzisiaj wzięli jako temat do, no, chwilę pomyślenia o sobie, nie? Kochani, zobaczcie, my też mamy bardzo wiele, a tak naprawdę większość czasu naszego życia takiego zwyczajnego, nie? Że tam czasem się spodziewamy oczywiście, że jakoś, nie wiem, do Pana Boga spotkamy, że jakoś Go doświadczymy, że jakoś Go dotkniemy i to się czasem też rzeczywiście wydarza. Ale nie oszukujmy się, to się nie dzieje ciągle. A jeśli to się dzieje ciągle, to raczej to jest znak, że coś jest nie tak, kochani, z nami, bo to niemożliwe jest, żeby tak się działo. Pan Bóg tak nie postępuje. Większość czasu to są czasy zwykłego oczekiwania albo czasem zwykłego takiego powątpiewania, czy w ogóle to wszystko ma sens. Kochani, na pewno macie takie momenty, kiedy jak o swojej wierze myślicie, to zadajecie sobie pytania, czy to wszystko nie jest jakaś jedna wielka bujda, nie? Przecież niczego nie doświadczam, nic się nie dzieje, nie ma wielkich cudów w moim życiu, może nie ma też tragedii, ale na tym ma polegać ta wyjątkowość tego wszystkiego. No właśnie, tu się pojawia takie pytanie o naszą cierpliwość, o naszą wytrwałość, o nasze po prostu trwanie w wierze, trwanie przy Panu Jezusie, bez czasem żadnych pocieszeń, bez żadnych nadzwyczajnych wydarzeń, bez czegokolwiek, co by tą wiarę jakoś tak, wiecie, popychało, wzmacniało, budowało, tylko takie proste po prostu trwanie w niej. Część z nas się wtedy oczywiście obraża, część się odsuwa, część mówi to bez sensu, część mówi ja to nie będę tego robił. Część żyje też w takim nieustannym oczekiwaniu, a kiedy będzie to niezwykłe, w takim ciągłym też jakimś rozczarowaniu, dlaczego nie ma tego niezwykłego. Kochani, pomyślcie trochę o sobie właśnie w tym kluczu. Może no właśnie, kolejne święta i się nic nie wydarzyło, nie? Kolejne święta minęły i jakoś nie było może żadnego przełomu. Oczywiście, jeżeli ktoś miał, to broń Boże nie mówię, że masz go negować, ale kochani, znając życie, większość z nas nie doświadczyła żadnego specjalnego przełomu. Ja w tym roku nie doświadczyłem żadnego przełomu, nie. To były dobre, spokojne święta. Nie było żadnego dramatycznego. Czasem takie święta mi się zdarzały, że były dramatycznie złe. Nie, to takie nie były. Były bardzo spokojne. Były bardzo dobre w takim sensie i po ludzku, i po Bożemu, ale nic specjalnego się absolutnie nie wydarzyło.
Też nie to, żebym jakoś oczekiwał, ale no właśnie. Czy umiemy się też godzić, kochani, z czymś takim, że Pan Bóg nas prowadzi właśnie tak po cichu i spokojnie? Może to nasze zbyt wielkie, zbyt wygórowane oczekiwania sprawiają, że no właśnie, że jesteśmy potem w rozczarowaniu. Kochani, usiądźcie teraz chwilę ze sobą i trochę sobie o tym pomyślcie. Panie Jezu, dziękujemy Ci za Twoją obecność z nami, za to, że nam towarzyszysz. Przepraszamy, jeżeli jesteśmy czasem niecierpliwi, rozgoryczeni, kiedy jakoś wierzgamy, kiedy nie potrafimy trwać w oczekiwaniu na Ciebie, kiedy nie chcemy po prostu przy Tobie być, tylko oczekujemy nie wiadomo czego. Daj nam taki pokój w sercu, taką wytrwałość w sercu, taką cichość w sercu. Ty byłeś cichy i pokornego serca, naucz nas takiego samego serca, żebyśmy trwali przy Tobie, nie szukając tam siebie, nie szukając nie wiadomo czego, ale szukając przede wszystkim Ciebie. Niech tak się stanie. Amen. Kochani, na koniec oczywiście pomódlmy się dzisiaj też modlitwą świętego Karola de Foucauld. Zapraszam do tego pięknego tekstu. Ojcze, powierzam się Tobie. Uczyń ze mną, co zechcesz. Cokolwiek uczynisz ze mną, dziękuję Ci. Jestem gotów na wszystko, przyjmuję wszystko, aby Twoja wola spełniała się we mnie i we wszystkich Twoich stworzeniach. Nie pragnę nic więcej, mój Boże. W Twoje ręce powierzam ducha mego z całą miłością mojego serca. Kocham Cię i miłość przynagla mnie, by oddać się całkowicie w Twoje ręce z nieskończoną ufnością, bo Ty jesteś moim Ojcem. I poproszę, kochani, na koniec wasze czoła, co by was pobłogosławić. Proszę mi je tutaj natychmiast dać. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Śpijcie dobrze, śpijcie w pokoju Chrystusa, śpijcie najlepiej na świecie. Do usłyszenia, kochani, jutro z Bogiem. Dobranoc. Pa.